Słuchajcie, Paweł dostał prezent na imieniny. I zobaczcie, jak sobie skustomował okulary.
Były czarne.
Ej, zarąbiście one wyglądają.
Też mi się podoba.
Naprawdę świetnie. <laughs> I rzeczywiście, kochanie, masz 10 lat mniej, skarbie.
Tu jeszcze muszę zetrzeć farbę, bo musiałem poprawić, bo napis za bardzo było widać i teraz muszę rozmazać.
<laughs> No. A, to ja myślałam, że to celowo, bo fajnie to też wygląda z tamtej strony.
A to zostawię tak.
No, naprawdę.
Zarąbiście, mi też się podoba, no jest niesamowite.
<laughs> Super. Bardzo się cieszę.
Dziękuję bardzo za opóźniony prezent imieninowy.
<laughs> Opóźniony, kochanie, on czekał 2 tygodnie na ciebie.
A 29 czerwca miałem imieniny. To i tak się nie załapało, był opóźniony.
Ja wiem, ale... Bo 3 razy, do 3 razy sztuka. To była trzecia sztuka.
A tych już nie zwróci.
Ty się nie mogłeś zdecydować.
Tych już nie zwrócisz, no po prostu już takich nie przyjmą.
<laughs> No nie, takich nie.
<laughs>
Witam się z wami, Asia ze sterczokiem, z anteną, ale nie górną, tylko boczną. Witam się z wami, kochani. O, jak widać tu po tych plamach, jestem już po treningu i tak znowu występuję w piżamce, w tych oto spodenkach, które kupiłam w Lumpeksie. One są z Primarka i w tej bluzeczce, która jest świetna do spania, bawełniana, idealna i kupiona była w dwupaku z Lidla. Bardzo Wam polecam te bluzeczki, bo słuchajcie, one są jakościowo, uważam, nawet lepsze niż te z H&M-u, dokładnie takie same. Nie wiem, ile ona ma lat, a nic się nie dzieje, nie rozciąga się. Widzicie, że bardzo ładnie wygląda i <laughs> nawet do ćwiczeń w tej chwili służy. Ale nie o tym, bo nie chciałam robić reklamy Lidlowi i Primarkowi. Słuchajcie, zrobiłam trening dzisiaj inny, tak jak mówiłam, na tą chwilę odchodzimy sobie od wyzwania. I tak chyba miało być, traf tak chciał, los tak chciał, terminy się tak zbiegły, że dziś mam pierwszy dzień okresu również. W związku z czym wiadomo, że tutaj ta część i generalnie całość samopoczucia całego organizmu i fizyczność i mental również siadły odrobinę, ale zrobiłam trening dzisiaj wyjątkowo z Agatą Zając. Mówię wyjątkowo, bo dawno nie robiłam z nią treningów i powiem Wam, że to jest też inna jakość treningów. Ja w tej chwili czuję każdy mięsień, mimo tego, że ćwiczenia były holistyczne na całe ciało, tak ręce, wszystko ja w tej chwili czuję. Trening trwał niecałe pół godziny, a ja naprawdę czuję się spełniona, że zrobiłam to dziś. Więc bardzo się cieszę i na pewno teraz częściej właśnie będę z Agatą robić treningi, w ogóle będę robić taką przeplatankę. Jestem ciekawa, czy jutro trening się uda. Zresztą to zobaczycie na filmie, na pewno gdzieś tam pokażę się lub nie. Jak nie, to znaczy, że nie zrobiłam, bo drugi dzień to jest najgorszy u mnie. Ale nie o tym, nie będę bręczeć, słuchajcie, jestem mega zadowolona. Ile kalorii?
253 kalorie spalone i w tej chwili mam 46 minut praca. To dlatego, że słuchajcie, ja po treningu od razu wsiadam na odkurzacz. Odkurzacz mam ręczny, w związku z czym również jest to praca <laughs> fizyczna. I ja sobie bardzo często zostawiam licznik, żeby sprawdzić, ile jeszcze dobiłam samym odkurzaczem. I tu samym odkurzaczem dobiłam prawie 50 kalorii. Tak więc jest również coś. Prezentuję Wam, o, jak wygląda Asia w tej chwili. Słuchajcie, najbardziej zadowolona jestem z nóg. Naprawdę, to najbardziej sprogresowało. Brzuch również. No, dzisiaj to wiecie, brzuszek będzie bolał. Ale będę o siebie dzisiaj wyjątkowo dobrze dbać, także zabieram się za resztę obowiązków domowych, czyli tym razem kurze, a potem kąpielka i śniadanko. W telewizji Plotkara, sezon drugi, a dzisiaj taki typowo polski obiadek, czyli rosołek ja mam z makaronem ryżowym, Kubuś ma ze zwykłym i z pietruszką. Kuba nie lubi marchewki gotowanej, więc ma bez i wyjątkowo dziś bez mięska, jutro będzie z mięskiem. O, a tu jest drugie danie. Ziemniaczki, kurczaczek i suróweczka. Kuba, słuchajcie, dopiero teraz przyszedł na posiłek, ja już dawno zjadłam. No i wrócił też Paweł, więc Paweł od razu dwa dania będzie wcinał. Nie wiem, czy wy to zobaczycie, ale tutaj jest tęcza. Ale chyba tego nie widać w telefonie. Widzisz, Kubuś? Na wprost, tam gdzie są wieżowce, widzisz? Kuba wrócił cały mokry od razu do...
Tak ledwo co widać. Tak ledwo co widać.
Tak, tak, ledwo co widać, ale widać, prawie widać początek i koniec.
No.
I kolejna burza dzisiejszego dnia. Ale dobra, możemy zabrać hulajnogę stąd, żeby nie zmokła drugi raz. Piękne niebo. No ale burzowo, deszczowo. Kurczę, miałam iść w przerwie między jedną a drugą do paczkomatu i sklepu, ale teraz to mi się szczerze mocno nie uśmiecha. <laughs> Nadal boję się burzy. Zobaczcie, dzisiaj kupione, wyprane, wysuszone suszarką i już idą na testy. Troszkę tylko mokre włosy. Zobaczcie, jakie różowe mi się zrobiły po użyciu odżywki, więc jutro jest plan na kręcenie włosków. Muszę uciekać, bo mnie zaraz śmieciarka zgarnie, słuchajcie. Jestem okropnie załadowana. Tutaj mam ciuszki.
Które udało mi się złowić. Wyjątkowo dobry dzień. Tu mam znowuż siatę z zakupami, z jedzonkiem. Pogoda jest, słuchajcie, na tą chwilę okropna. Jest tak zimny wiatr, jest tak wilgotno. Czuć dosłownie taki, wiecie, o, wiem, osoby, które mieszkają nad morzem, to właśnie w Wielkopolsce, w Poznaniu jest taki klimat jak u Was. Czyli taka typowa wilgoć w powietrzu. Włosy dobrze, że nie rozplotłam po nocy, bo już by mi całe klapły, a chciałam właśnie mieć pokręcone dzisiaj tak inaczej, trochę barankowo, bo taki klimat daje właśnie pokręcenie przez Francuza. Kochani, kończę, bo mi zaraz ręka odpadnie. Woda się w tle gotuje. Szybki unboxing zakupów. Chlebuś świeżutki. Kupiłam w piekarni. Oczywiście musi być krojony i z makiem. Za chwilę Kuba będzie zajadał śniadanko z nutelką. No tak bywa. To dla mnie bajaderka. Oczywiście dostawa mleka musiała być. Ja nie wiem, szczerze, ja nie wiem, jak ja to utachałam. Zobaczcie. Marcheweczki, boróweczki. Razy dwa, bo były... Właśnie zobaczyłam, że wzięłam, jedna jest trafiona, więc zaraz się jej pozbędę, ale były w dobrej cenie, tylko wiecie co z tymi owocami, to bierzcie, przeliczajcie sobie, jak szybko je zjecie, bo jak brałam opakowanie, to czułam, że były mrożone, a wiemy, co się dzieje z tymi owocami mrożonymi, prawda? Więc tak, boróweczka już wyrzucona, ta trafiona, na lepszy dzień dla mojego bobasa. Ziemniaczki, dlatego że dzisiaj będzie gotowana zupka. Nie pytałam w sumie Kuby, ale postanowiłam, że ugotuję krupnik, tak żeby było znowu na 2 dni i święty spokój. A, no i oczywiście jeszcze arbuzek do tego wszystkiego, plus ta wielka torba, którą już widzieliście, to było co tachać, prawda? Czas na wycieczkę. Ciekawe, gdzie Kuba mnie zabierze, gdzie dojedziemy. Zobaczymy, nie?
A tak w ogóle to idziemy na rowery.
Tak, a tak w ogóle to hulajnoga to tylko tak dla niepoznaki, bo idziemy na rowery. Wyszliśmy właśnie <laughs> i musimy, wiadomo, że iść do garażu po nasze rowery. I słuchajcie, wychodzimy i pada. I to tak dość mocno padało. Chwilę przeczekaliśmy, idziemy i jakby przestaje kropić. Aczkolwiek ja wybrałam się w krótkich spodenkach i powiem wam, że nie jest mi jakoś za ciepło. Zobaczcie, Kuba się ubrał odpowiednio, ma ocieplacze, ma krótkie spodenki, ma polarową bluzę, co prawda nie ma przeciwdeszczówki, ale ja mu mówiłam, nie, co ty Kuba, krótkie spodenki, załóż ten. No i wyczuł mały, <laughs> że on jest lepiej ubrany niż ja. Słaba akcja wyszła z tego roweru, bo słuchajcie, tak zaczęło lać, To pierwsza sprawa. A druga sprawa jest taka, że niestety, ale chyba mam trafioną oponkę, a właściwie dwie. Nie wiem, czemu nie da się napompować ani tyłu, ani przodu, ale wiecie, przód był w miarę. Tyłu się nie dało, powietrze zeszło. Od ostatniego pompowania naszych rowerów minęło dokładnie tyle samo. I niestety, znaczy się dobrze, bo u Kusia było powietrze, ale u mnie już nie. Więc lipa. Teraz mokniemy, więc znowu cieszę się, że nie rozplotłam włosów, aczkolwiek <laughs> się tego nie zrobię, bo mam całe mokre już. Wracamy do domku. To lato tego roku jest dość kapryśne. Mój obiadek. Kuby obiadek. Pawła pierwsza część obiadku.
Rosołek.
I druga część Pawła obiadu.
Czekaj, zrobię.
A co robi Paweł? <laughs>
Wysyłam zdjęcie do bossa. Ale to długa historia.
Dzisiaj za mną ten trening, trening pośladków z gumą. I teraz o ile będę pamiętała, to będę Wam dawała znać, jakie treningi będę robiła konkretnie każdego dnia. Zobaczymy. Wiecie co z wyzwaniem? To będzie łatwa sprawa. Ja Wam jutro pokażę, które wyzwania ja robiłam. To najnowsze z Moniką, a to drugie Wam pokażę też, o które mi chodzi i które bardzo ładnie weszło. Teraz wczoraj miałam przerwę, znaczy się przerwę. Robiłam hula hop i oczywiście szczotkowałam ciało, bo to robię codziennie. Szczotkuję ciało, hula hop robię tak, jak mi się podoba, jak wiecie, mam fazę. Więc będę dawać Wam znać co i jak. I teraz będę starała się tak bardziej merytorycznie podchodzić do tematu, czyli postaram się dzisiaj się zmierzyć. Potem będę sprawdzała wagę, chociaż tak jak wspominałam, dla mnie to jest kompletnie drugorzędna sprawa. No i zobaczymy, jak to pójdzie. Dajcie znać, jak Wam się podobał ten przegląd sieciówki. Zupełnie co innego. Paweł myśli, że go widać. <laughs> O, teraz go widać. Bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną. Dajcie znać, co Wam najbardziej się spodobało, czy Wam coś wpadło w oko. To teraz proszę bardzo ładnie powiedzieć
Żebym się nie ubrudził. Dziękujemy. Jak dziecko, dziękujemy po prostu.
nie, dziękuję. I to jest posiłek, bo zmuszam cię, tak? Do pomocy?
Ale w nagrodę zawsze dostaję kebaba.
Aha. Nie zawsze.
Albo burgera, posiłek, tak.
Posiłek, jedzenie jakieś, które lubisz bardzo.
Tak.
Smacznego, zgredzie.
Dziękuję, dziękuję.
<laughs>
Jestem mega głodny. Te nagrywki naprawdę są męczące w centrach handlowych. Uwierzcie w to.
Wy wiecie, że ja również tak uważam, więc proszę docenić nasze nagrywki w centrum handlowym.
I oczywiście mówimy tu o filmie, który możecie zobaczyć z przeglądu sieciówek. Także zapraszamy serdecznie. Paczuszka do nadania, jak widzicie. Ja inna fryzura, dlatego że moje pokręcone loki niestety nie wytrzymały próby deszczowej. I co? Idę nadać paczuszkę i odebrać paczuszkę. Powiem Wam, że wyszłam właśnie na dwór i tak jak było mega zimno, mega nieprzyjemnie, tak teraz jest całkiem spoko. Jestem w krótkich spodenkach i klapkach. Jestem na totalnie krótko i nie jest źle. Paweł jest dobry agent, słuchajcie. Była paczka do odbioru dla niego i mówię, dobra, idę za swoją paczką, to mogę odebrać też twoją. <laughs> Będzie ciężka? Nie, nie, nie będzie. Raczej. Gabarytce. I jest ciężka. Chciałam się w ogóle z Wami podzielić takim jednym zjawiskiem. Dlatego, że wiecie, ja sobie idę do Was, gadam, tak do telefonu nagrywam i ludzie wokół, <laughs> których oczywiście ja nie nagrywam, tak śmiesznie reagują, patrzą na mnie, takie, wiecie, szukają tutaj gdzieś kamer ukrytych, nie wiem czego. <laughs> Zabawne jest zawsze. Ludzie różnie reagują, albo tak patrzą ze zdziwieniem, albo tak, wiecie, z zaciekawieniem, albo jak na dziwoląga. Różnie, ale <laughs> ciekawa jestem, co tak naprawdę czują, bo obserwacje są naprawdę konkretne. Dzień dobry, cześć kochani, witam się z Wami w nowym dniu i za chwilę biorę się za nagrywanie pierwszego takiego filmu, takiego rodzaju filmu na moim kanale. Jestem ciekawa, jak to wyjdzie, jaki będzie Wasz odbiór na ten film, dlatego że ja chcę podejść do niego oczywiście w swoim stylu, czyli mniej merytoryki, więcej praktyki, więcej moich doświadczeń i tego, co ja u siebie zauważyłam, a mniej takich, wiecie, typowo medycznych i konkretnych spraw, które możecie tak naprawdę sprawdzić wszędzie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście zapraszam Was do reszty filmów, nie tylko vlogów, a no ja nie będę dłużej czekać, dlatego że już włoski sobie zaplotłam, makijaż zrobiłam, pralka właśnie skończyła swoją pracę, więc mam ciszę i spokój i mogę nagrywać dla Was. Wiecie, muszę przestawić, musiałam przestawić hula hop, bo mnie to atakowało. Film o szczotkowaniu ciała nagrany. Jestem ciekawa, o czym zapomniałam, czy o czymś zapomniałam, czy robię wszystko ok, czy coś robię błędnie. Na pewno <laughs> jeśli coś było nie tak, to na pewno dostanę feedback.
w komentarzach, ale to dobrze, bo ja właśnie o to Was, kochani, prosiłam, a teraz szybko przyszłam, dlatego że uświadomiłam sobie, że ja we filmie o szczotkowaniu ciała nie będę mówiła o make-upie, który dzisiaj mam, a tak mi się podoba. Kurczę, wyglądam jak taka dziewczyneczka, w ogóle te warkoczyki, wiecie, ten make-up, te usta. I dzisiaj używałam nie wszystkich tych samych kosmetyków. Znaczy się tych samych, ale w innych konfiguracjach. Podkład właśnie. Jak gdzieś odpowiadam, nie odpowiadam, co mam na twarzy i tak dalej, to znaczy, że ja po prostu tego nie pamiętam, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Jeśli jest to film z testem czegoś i ktoś mi się pyta, wiecie, co miałam na twarzy, to kurczę, to jest bardzo ciężkie. Musiałabym sobie każdego dnia, wiecie, w kalendarzu zapisywać, jaki make-up zrobiłam, to jest nie do ogarnięcia. Więc dzisiaj szósteczka z tego podkładu i dwójeczka z tego podkładu i wyszło takie kombo świetne, bardzo mi się podoba ten efekt. Oczywiście korektor banana, tak, ten korektor. Oczywiście puder ten. Oczywiście na mokro róż ten, ja mam 02, jeśli chodzi o kolor. Bardzo lubię ten róż i nie ukrywam, że jakoś ostatnio częściej nawet sięgam po ten niż ten od Ewy, aczkolwiek to jest po prostu zbieg okoliczności. Dalej właśnie jak sobie zrobiłam później pudrem, bronzer ten z Biedronki i to jest po prostu brąz. Ja mam tutaj niby jedyneczkę Lagoon, ale nie mam pojęcia, czy były inne kolory. Ja mam Lagoon. Na to chciałam nie używać dzisiaj rozświetlacza, w związku z czym użyłam tego Sweet Melody, właśnie różu, który ma też takie drobinki, złote. To jest takie trio, ja oczywiście mieszam wszystkie. Kubusiu, prosiłabym, żebyś nie krzyczał. Tak to się czasem u nas odbywa właśnie. Więc ja używam, po prostu miksuję te trzy i tyle. Jaki to jest kolor? Nie ma, po prostu jest to Sweet Melody Blush i tyle. No ale że jakoś mi się tak mocniej walnęło tym różem i musiałam szybko ratować <laughs> tym moim pędzlem do pudru, przez co on jest różowy na tą chwilę, to użyłam mimo wszystko Turbo Highlight z Glam Shopu, to jest współpraca z Martą oczywiście. Piękny rozświetlacz i ja go uwielbiam. Rzęski to jest to, nic nowego akurat. A na ustach to jest Lovely Kylips, kolor Sweetie.
Bardzo, bardzo ładnie wygląda i powiem Wam, że zobaczę jak z trwałością, ale jak będzie tak samo jak z NYXem Istanbul, to pomyślę nad używaniem częściej. Gąbeczka z Glam Shopu, ta klasyczna, muszę zaraz ją iść umyć i wyjątkowo przygotowałam również pędzle, których ja używam. Zobaczcie, dosłownie 4 pędzle dzisiaj były mi potrzebne do bronzera, czyli tutaj poliki, wiecie, tam gdzie bronzer, plus na powieki trochę nakładam, do różu i to jest, słuchajcie, z Essence. Tak stary pędzel, jeden z moich pierwszych, on jest po prostu niezniszczalny. Tutaj mam z Blended do pudru 160. I tutaj mam Secret Queen Zoeva 134 do oczywiście rozświetlacza. I to jest tak naprawdę wszystko, co ja dzisiaj mam na twarzy. Bardzo ładny, świeży make-up, nie za miliony monet, także ja szczerze polecam. Mój obiadek. Kuby obiadek. Hejka, hej kochani. Witajcie następnego dnia. Dziś mamy czwartek. I wiecie co, wstałam i zaczynam dzień dzisiaj treningiem. Tak jakoś w tym tygodniu idzie naprzemiennie, chociaż wczoraj też robiłam trening, ale wczoraj robiłam trening sama tak sobie, bez YouTube'a, bez niczego, że tak powiem, przy serialu z ketlem. Paweł wszedł i mówi, nie, no nie dajesz, po prostu sobie odpocznę. Ja mówię, kurczę, właśnie nie daję i nie wiem, czy to dobrze, że aż tak nie daję, że mnie nosi. No ale tak, dla równowagi wpieprzyłam wczoraj całą paczkę chipsów. Na stos. Dosłownie na stos ze mną. Tak, i te leginsy po prostu nie patrzymy tam. Dziś zrobiłam ten trening full body shape z hantlami. I słuchajcie, jestem zmęczona również. Sprawdzimy sobie, ile spaliłam. 180 kalorii, 35 minut pracy. Także ja lubię właśnie takiej długości treningi, bo wtedy odnoszę wrażenie, że wiecie, i poćwiczyłam, i jeszcze sporo dnia, tym bardziej jak ja i tak kręcę tym hula hop, później w trakcie dnia i jeszcze szczotkuję ciało, to wiecie, to wydaje mi się jest wystarczająca długość na start. Moje śniadanko i Kubusia śniadanko. Słuchajcie, jestem w łazience, <laughs> jak widzicie. I tutaj mam, słuchajcie, bałwania. Bałwanio to jest zeszłoroczny bałwanek z zeszłej zimy. A tutaj jest bałwanek sprzed 2 lat. Tak, my mamy bałwanki, które mają Tyle czasu.
Kochani, jestem tak nieprzytomna po tym rowerze, że szok, po prostu szok. Ale nagrałam shortsa, nagrałam mnóstwo treści do vloga, nagrałam, pokazałam Wam, o to, <laughs> to możecie zobaczyć w innym filmie. I teraz chyba czas na kąpiel, bo naprawdę oczy mi się zamykają. Dzisiaj, kochani, robimy ten trening full body. Trening siłowy z hantlami HIIT. Tak właśnie zaczynamy dzisiejszy dzień. Szczerze, nie mam moodu do ćwiczeń, dlatego wybrałam też dłuższy trening i nie tylko taki rzeźbiący, ale też właśnie HIIT, żeby się rozruszać i żeby moja głowa zaczęła odpowiednio pracować, bo ostatnio nie mam w ogóle takich treningów skakanych. Wczoraj był rower 18 km, potem było szczotkowanie, ale nie było na przykład wczoraj hula hop, więc zabieramy się dzisiejszy dzień, zaczynamy od takiego treningu.
Trening, jak widzicie, skończony. Już Wam podaję 270 kalorii spalonych, 49 minut pracy. I taka ciekawostka do tego treningu, ja wyciągnęłam najpierw żółte hantle, <laughs> potem dołożyłam jeszcze różowe. No niestety ja hantelki mam, te żółte są kilogramowe, różowe półkilogramowe, więc tutaj jest na rękę 1,5 kilograma tylko. Wspomagałam się więc ketlem 4-kilogramowym do ćwiczeń, gdzie było pojedyncze obciążenie, stosowałam po prostu ketla.
Więc jak będę chciała właśnie pójść w takie bardziej siłowe treningi ze sprzętem, no to czas będzie zainwestować po prostu w cięższe albo dwa ketle na przykład, albo ciężarki. Tutaj Agata ćwiczy 5-kilogramowymi na rękę, więc <laughs> no wiadomo, że jak chcę progresować i tutaj rzeźbić odpowiednio, to trzeba zwiększyć obciążenie. Także możecie mi dać znać, z jakiej firmy macie, bo ja tutaj mam taki zbiór. Ten ketel jest z Tigera, a ciężarki to mają ze 100 lat i nawet nie wiem, gdzie kupione, więc jak macie jakieś fajne, sprawdzone w ładnych kolorkach, bo ja muszę mieć ładne kolorki, to dawajcie znać w komentarzach. Wow, wow, kochani, że tak powiem, jesteśmy sobie w następnym dniu. Właśnie nagrałam taki bardzo szybki haul zakupowy z Zary, także zapraszam Was. Ale tak właściwie, kochani, to ja przyszłam się z Wami pożegnać, dlatego że kończymy tego vloga, kończymy zbiór różnych nagrań na przestrzeni ostatniego tygodnia. Tak, widzicie tutaj <laughs> grajdołek, moja woda, mój pusty talerzyk, pusty kubeczek, ale już odwróciłam, więc już nie widzicie. Dajcie znać, czy takie filmy lubicie, lubicie zbiór takich fragmentów, różnych informacji, które przemycam. Oczywiście zapomniałam o Nagraniu Wam, jakie wyzwania ja skończyłam z Moniką Kołakowską, więc spokojnie, to nie ucieknie, pokażę Wam. Dodatkowo dajcie znać, czego jesteście ciekawi, czy o czymś zapomniałam jeszcze, <laughs> ale to czekam oczywiście w komentarzach. Widzimy się w następnych filmach. Pa, pa!